W nieodpartą pokusę dla ryb, ale dla...
Co tu robisz?
Kopię robaki, żeby iść na ryby oczywiście. A co tu jeszcze jest?
Ha, chcesz listę?
Nie, chcę iść na ryby. Jestem Omar Boss. Jeśli zaprowadzisz mnie na moje sekretne łowisko, dam ci w nagrodę coś, co dla mnie jest bezużyteczne, ale dla ciebie wspaniałe. Zgoda?
Stoi. Ruszajmy.
Dobrze. Muszę tylko zabrać mój sprzęt wędkarski. Po pierwsze kołowrotek. Mam to Bungę Mark 12, Supercaster. Zgadnij, ile za niego dałem.
Mam to gdzieś.
Źle. 275 dolców. Cena katalogowa to 649. Używany, ale za to cena była przyzwoita. Tu jest. Musiałem go zostawić parę miesięcy temu, ale dzięki epidemii i całkowitemu rozpadowi sił porządkowych mogę go odzyskać bez spłaty. Ale mam fuksa, nie?
Omar, pośpiesz się.
Dobra. Teraz potrzebuję wędki. Wędkujesz?
Nie.
Wędkowanie uspokaja ducha. I możesz zdobyć obiad. Moja wędka to Sea-Beam z włókna węglowego. Flex Master 2. Nie pytałeś, ale wiem, żeś ciekaw. Sprzedałem ją kumplowi, Raszanowi. Ale sądzę, że teraz jest jakimś potworem, więc już jej nie potrzebuję.
Wygląda na to, że całkiem nieźle wychodzisz na tej epidemii.
Jestem człowiek pragmatyczny, jak ryba w morzu. Nic nie jest całkiem złe, prócz komarów.
W wodzie nie może mi się równać, ale na lądzie jest bardzo. On jest bardzo duży, ale może to będzie jego słaby punkt. Potwory! Potwory! Jak będę mógł łowić? Pomocy! Gonią mnie rekiny z zamiarem produkcji! Pomocy! Cześć, Raszad! Ja po swoją wędkę. Mam nadzieję, że jej nie uszkodziłeś. Mam ponad 300 różnych przynęt, a każda ma swoją historię. Chcesz ich posłuchać, co?
Nie.
Twoja strata. O, nie. Wysmarował na niej swoje durne imię. Zabiję go!
Ach, czy już?
Mam wszystkie potrzebne rzeczy. Zaprowadź mnie teraz na łowisko, przyjacielu. Ryba nie wzywa.
O, to musiało być wspaniałe doświadczenie.
Niespecjalnie.
Chciałem zapłacić ci rybami, ale jak byliśmy w Lombardzie, znalazłem parę rzeczy, które byś chyba wolał. Jeśli wolisz ryby, musisz zaczekać, aż jakieś złapie.
Wezmę to.
A, żegnaj. I niech ryba będzie z tobą zawsze.